Dzień dobry, właśnie przed chwilą weszłam z powrotem do domu po mojej przebieżce, po małych zakupach takich chlebowych. Kupiłam dwa chleby, które się nazywają pasterskie. Akuratnie takie były świeżutkie jeszcze, może już nie ciepłe, ale super chrupiące. Także kupiłam przy okazji. Okej. No i moi drodzy, dzieci w szkole dzisiaj mają taki fajny dzień, bo jadą do teatru, już nawet pojechali, także mają wyjazd do teatru i później tylko dwie lekcje, więc szybko im ten dzień, myślę, zleci. Na pewno będą bardzo zadowoleni, bo no wiecie, kto nie lubi takich wyjazdów, wycieczek, jak wiecie, jak nie ma lekcji zwłaszcza, no nie? Także super sprawa. Chociaż pierwszaki tak jeszcze nie patrzą na to, że tam nie ma lekcji, tylko właśnie na to, że jest jakieś wydarzenie fajne, tak myślę. No przynajmniej moje dzieci tak zawsze się właśnie cieszą, jak jest jakieś tam kino, teatr, czy jakieś w ogóle inne wyjście, cokolwiek, to zawsze to jest coś fajnego, innego. No dobra, także tak, moi drodzy, ja tutaj teraz tak się zabieram, wiecie, daję sobie takie 30 minut, powiedzmy, na ogarnięcie domu, bo wszędzie coś jest. Wyszliśmy oczywiście, wiecie, chociaż to była 8 godzina, to trzeba było co chwilę podganiać, podganiać, umyj zęby, uczesz włosy, spakuj śniadaniówkę, zobacz, czy masz wszystko do tej szkoły spakowane, wyjmij to, a włóż tamto, <laughs> wiecie jak jest, kto wie, to wie. No i tak to właśnie wygląda. Także ja teraz sobie taki właśnie myślę 30 minutek zrobię sobie taki czas tutaj na no, przejechanie po domu, bo też w niektórych miejscach jest ciekawie i widzę, że taka warstwa kurzu mi tutaj już zalega w niektórych miejscach, ale trudno, wiecie co. Cieszę się tym, że jest piękna pogoda, że wreszcie się ta wiosna zaczęła. Tak jak tam widzieliście przed chwilą, zrobiłam takich parę migawek, więc słońce świeci przepięknie. Spotkałam kotka ślicznego, którego nagrałam też tutaj do filmu, żeby się gdzieś tam ulokował. Fajny, taki kilkukolorowy. Bardzo mi się ten kotek właśnie spodobał i tak zawsze tak zwracam uwagę, wiecie, nawet jak tak idziemy z dziećmi gdzieś na spacer, to zawsze ja tak czasami mówię, chodźcie, idziemy przeliczyć koty. I tam przeważnie spotykamy przynajmniej kilka sztuk.
Tak to bywa, chyba że pogoda jest nieciekawa, no to wtedy tak właśnie mówimy, że taka niekocia dzisiaj pogoda, no i niestety nie spotkaliśmy. Dobra, no także wiecie, fajnie, fajnie, że się wreszcie taka piękna pogoda zrobiła. Jeszcze wiem, że mają wrócić jakieś tam przymrozki, mrozy nawet i jakaś tam nieciekawa chwilę aura, ale myślę, że to już wszystko zmierza ku dobremu i to jest najważniejsze. No dobra, to nie przedłużając, miłego dnia Wam życzę. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy film. No i lecimy z tym dniem. Najlepsze jest to, że u Mikołaja na biurku zawsze się dzieje. No tutaj nawet nie ma jak, wiecie, lekcji odrobić, bo zawsze jest jakieś kreatywne sprawy, zawsze są. To Wam od razu pokażę. Tutaj jakiś taki squishy ostatnio nabrał ochoty, wiecie, wypełnia tam na przykład, nie wiem, watą czy czymś takim i robi różne takie kombinowane sprawy. Coś tam sobie, wiecie, ogląda i wycina i tak dalej. Tutaj jakieś takie drukowaliśmy nawet o elementy z Minecrafta i wiecie, wycinał jakieś iPhony, sam <laughs> robi. Tutaj zrobił takie mini pole golfowe, też zobaczył, jak ktoś takie coś zrobił gdzieś tam na jakimś filmie i no i sam wykombinował, słuchajcie, trzeba było tekturę przynosić i tak dalej, także takie różne cudawianki. Tutaj jeszcze na parapecie, przecież cała kolekcja też minecraftowa. No i tak to, słuchajcie, wygląda. I teraz tutaj weź tu, człowieku, kurze pościeraj, no nie? Nie ma jak się dostać nawet. A najlepsze jest to, że jak jest coś do zrobienia, jakieś lekcje do odrobienia, to gdzie są robione? O tutaj, na podłodze. Tu się najlepiej działa.
No i posprzątane, tak powiedzmy, to nie jest posprzątane, to jest tak, wiecie, ogarnięte. Ale o to mi chodziło. Dzisiaj nie robię żadnych takich porządków w domu. Szkoda mi na to dzisiaj akuratnie dnia, bo jeszcze chciałam go jakoś fajniej też wykorzystać, chociaż oczywiście no to, co ma być zrobione, to ma być zrobione i koniec, kropka. Teraz sobie robię śniadanie, zrobię owsiankę. Ostatnio też owsianki oczywiście dalej u mnie wjeżdżają, ale jeszcze modyfikuję troszkę i dorzucam jakieś tam, nie wiem, warzywa na patelnię, też na śniadanie, to już, wiecie, nie ma znaczenia, ale no tak, ostatnio kupiłam maliny mrożone, więc też sobie do owsianki zaraz wjadą jakieś tam truskawy, jakieś rodzynki, coś tutaj pokombinuję. Dzisiaj tak bardziej będzie właśnie słodyczowo <laughs> na to śniadanie. No i tak, słuchajcie, i domek ogarnięty tak w miarę. No tak, żeby nie było, widzieliście, co było, więc to wszystko wróciło tam na swoje miejsca. No ale dziecięce pokoje to już jest inna para kaloszy. Też nie zawsze tam wszystko tak, wiecie, robię, bo oni po prostu nie chcą już, żeby im tam coś przestawiać, a zaraz jest, a gdzie to jest, a gdzie mi to dałaś, a czemu tu, a nie tam, a to ma być w tym miejscu, wiecie, no jak to jest, także to tak tylko na takiej zasadzie weź matka i pozbieraj jakieś tam, nie wiem, chusteczki, czy jakieś tam śmieci, czy papiery, no i ten, i nie ruszaj, no nie, konkretnych rzeczy. No niestety, wiecie, to już się rządzi swoimi prawami, to już nie maluchy takie całkiem, gdzie wszystko trzeba było robić. No ale dobra, niech mają, wiecie, niech robią, bo fajnie, ja się cieszę właśnie, jak oni robią i tak wymyślają. Mikołaj zwłaszcza tak właśnie wyszukuje różne tam rzeczy, nieraz mi przychodzi pokazać, patrz mamcia, bo ktoś tutaj takie coś zrobił, a śmakie coś zrobił. Wiecie, mi się zaraz wydaje, że no dobra, no jak chcesz, to rób, no nie? Ale to będzie trudne, ale to czasem się tak sama na tym, wiecie, łapię i tak mówię sobie, dobra, przestań, nie mów, może to będzie trudne, niech robi, jak chce, niech robi, no nie?
Czego to ma być od razu trudne? No i jakoś tak wychodzi. Powiem Wam, że czasem sama po prostu jestem pełna podziwu dla tego, co tam te dzieciaki moje robią. Ale z drugiej strony myślę sobie, no dobra, no jak ja się za coś tam zabieram, to może też komuś się wydaje, że to jest trudne i po co to robisz i w ogóle, a weź odpuść sobie tam nieraz, no nie, jak ja czasami się zabieram za jakąś taką rzecz, no nie wiem, przypuśćmy za jakieś tam malowanie moje czy rysowanie, no nie, to też tak czasem mi się wydaje, że kurczę, a może ja jednak to, może ja sobie coś tam łatwiejszego wybiorę, a po co ja się w ogóle zabrałam akurat nie za taką trudną rzecz. Mikołaj też tak ma, powiem Wam, nie, czasem chce coś tam narysować i tak szuka, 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 co by tutaj narysować. Wszystko mu się wydaje za łatwe i od razu się zabiera za jakieś takie trudne rzeczy, bo mu się wydaje, że to jest takie, no, że będzie piękne, ale czasami potrafi to człowieka zniechęcić. Czasem warto też zacząć od tych takich prostszych rzeczy. No i ja też tak właśnie czasami mam, chociaż staram się właśnie nie odpuszczać, bo jak już tak za coś się tam wezmę, to chcę raczej doprowadzić sprawę do końca i nawet wolę zostawić na jakimś tam etapie i później do tego wrócić, niż jakoś tak cisnąć na siłę, zniechęcić się i w ogóle nie doprowadzić później sprawy do końca. No to już tak, wiecie, różnie bywa z tym wszystkim. Dobra. Gotuję tą owsiankę i słuchajcie, muszę sobie podskoczyć jeszcze na jakieś zakupy, bo trochę się już pokończyło rzeczy, także podskoczę do Lidla, kończą mi się do zmywary tabletki, a jakoś tak ostatnio tam kupiłam te takie eko. No i właśnie chciałam sobie też uzupełnić zapas. No i co tam jeszcze? Jakieś tam takie, wiecie, rzeczy, no jak to zwykle. Na obiad dzisiaj mam zamiar zrobić kurczaka po meksykańsku, to później Wam pokażę, jak to będzie robione, bo to jest takie fajne danie jednogarnkowe i też można wszystko powrzucać w jedno miejsce. I to jest taki dosyć obiad, nie dość, że dobry, smaczny, u nas wszyscy lubią, to jeszcze do tego można sobie zrobić więcej i na 2 dni spokojnie wystarczy, nawet dla takiej, wiecie, rodziny 2 plus 2 może być jak najbardziej, także tak to będziemy dzisiaj działać. Dobra, ale patrzę za to okno, słuchajcie, jest tak cudownie, tak pięknie. A, no nie wiem, wiecie, ja zawsze tak czerpię właśnie taką energię dla siebie stamtąd, z tego błękitu i z tego słońca.
I z tej zieleni, która już tutaj tak pomaleńku, pomaleńku, dzisiaj jak tak szłam na ten mój spacer poranny, to właśnie widziałam, że już tam niektóre jakieś tam gałązki się zaczynają zielenić i takie pączki się pojawiają, maleńkie jakieś listeczki. Super, ale fajnie. Nie zwracamy uwagi na to, że jeszcze jakieś mrozy wrócą. Nie zwracamy uwagi, słuchajcie, cel, piękna pogoda i tyle. Dobra, jak tam moja owsianka? W porządku. W porządku, jeszcze borówki do niej dorzucę i zajadam. Ok, szybkie zakupy zrobione. Wyciągamy. Wzięłam syrop do herbaty, bo się już nam kończy. Kiedyś zrobiłam takie duże zapasy w Kaufim jeszcze, ale już no, poszło. Jajka jeszcze uzupełniłam. Wzięłam dzisiaj dzieciakom takie coś, andruty kaliskie. Ja kiedyś takie coś kupowałam, ale strasznie dawno temu, a moje dzieci to nawet nie wiem, czy coś takiego jadły kiedykolwiek, także wzięłam, niech sobie spróbują. Tutaj tak, wzięłam dzisiaj rzeżuchę, tylko jedno opakowanie było. Nie wiem czemu, chciałam wziąć dwa, bo oni będą też potrzebować do szkoły, bo mają robić przed świętami takie jakieś tam, wiecie, wysiewy, ale było tylko, tutaj jest tego dużo, tylko wiecie jak to jest, jak są w domu bliźniaki. No. Dobra, no ale nic, jeszcze zdążę. Szczypiorek i bazylia, mieszanka odmian. Takie coś wzięłam. Posiejemy, bo ja też właśnie w tym roku chcę takich trochę ziółek sobie posadzić i posiać, posadzić, tak żeby to mieć właśnie własne, nawet sobie coś tam ususzyć i wiecie, i tak fajnie to cieszy. Płatki rzadko kupuję, wiecie co, bo używam takich wielorazowych kupionych w Action, już Wam nieraz pokazywałam, ale no, takie też się w domu przydają, więc rzadko, ale kupuję. Wzięłam również mleko, muszę patrzeć, dzieciakom takie płatki, bo tam się coś już pokończyło. To też u nas to tak tylko weekendowo te płatki są, ale no ale są. Powidła węgierkowe, bo właśnie będą mi potrzebne do tego dania, które dzisiaj będę robić, a nie miałam w domu i od razu wzięłam filety również do tego też dania.
Śmietana tutaj uzupełniona, dwie sztuki, bo to się nam też już pokończyło. Wzięłam ketchup taki zwykły, lidlowy i koncentrat pomidorowy, bo to też mi się już skończyło, a też do tego dzisiejszego dania będzie mi potrzebne. I jeszcze tutaj mam kleje takie wzięłam, bo też do szkoły idzie to jak nie wiem co i się skończyło. Dobra, to są takie rzeczy szafkowo-lodówkowe. Jeszcze tutaj mam koszyk z zieleniną oczywiście, bo to też się nam pokończyło mocno, więc trzeba było uzupełnić. A z zielonych rzeczy to dzisiaj wzięłam sałatę taką z korzeniem, bo to już też się właśnie skończyło. Mam seler naciowy, mam siatkę awokado. Tutaj wzięłam jeszcze jedną paprykę, dokupiłam, bo też mi będzie potrzebna właśnie do dzisiejszego dania, więc dokupiłam jeszcze jedną sztukę. Mam banany, seler naciowy, bo tam na pewno jakiś sok u nas wleci, to się przyda. Są również gruszki, tam są jabłka i marchewka jeszcze na dole gdzieś tutaj jest. O, oczywiście musi być do soku, więc to też wszystko jest uzupełnione, ale to na razie zostawiam, później będę się tym zajmować, myć i układać tutaj na naszym wózeczku. Tutaj taka kolekcja, słuchajcie, bo to do wysiewów po prostu zostawiam właśnie, jak będę siać jakieś te bazylie, czy tam inne rzeczy, czy jakieś ziółka, to sobie posiejemy właśnie w tych opakowaniach po jajkach. Idę zaraz wyjąć fotele ogrodowe i zobaczcie, właśnie po to się przydają jakieś takie ubrania, które już są niepotrzebne, także wykorzystam zaraz, wymyję, wypucuję tamte fotele właśnie, bo one są trochę skurzone, więc tak po prostu poprzecieram. No i od razu będzie sprawa załatwiona. To są jakieś tam, wiecie, ciuszki dziecięce, bawełniane, więc akuratnie idealnie się przydadzą do takich celów.
Wyjęłam takie siedziska na te fotele nasze i zobaczcie, biedroneczka się tutaj zapodziała gdzieś. Już muszę uciekać po moje towarzystwo do szkoły. Dzisiaj tak właśnie wyjątkowo kończą wcześniej, bo też szli na rano wcześniej. I no tak wszystko się przesunęło po prostu przez ten wyjazd do teatru. Dlatego już po nich zmykam, ale to dobrze, bo jeszcze będziemy mieli czas, wiecie, jak jest ciepło, to trzeba wykorzystać pogodę zamiast siedzieć w murach. Więc mam nadzieję, że się tutaj też chwilę pobawią na ogrodzie, przynajmniej jak nie teraz, to jeszcze za jakiś czas. No ciepło ma być dzisiaj dosyć, dosyć długo w ogóle, wiecie coś, chyba 19 stopni mam na termometrze. No po prostu szaleństwo, ale super, bardzo fajnie. Dobra, zmykam po nich. Zabieram się za gotowanie potrawy, którą na dzisiaj planowałam, czyli kurczak po meksykańsku, takie filety z kurczaka. No i właśnie już sobie tutaj wszystko przygotowałam. Mam tutaj pokrojone w kostkę dwa filety z kurczaka. Tutaj jeszcze jest dodana sól, trochę pieprzu i słodka papryka. Ja to jeszcze za chwilkę tak oprószę mąką, żeby tak każdy ten kawałeczek był taki, wiecie, obtoczony w mące i za chwilkę to będę smażyć. Mam tutaj pokrojoną jedną paprykę w taką dosyć dużą kostkę, to już wiecie, dowolność, jak kto lubi. Cebula i cztery takie malutkie ząbki czosnku tam są w środku, więc myślę, że takie dwa większe na przykład wystarczą. Dorzucę kostkę rosołową, wykorzystam też dzisiaj kukurydzę, taką małą puszeczkę w sam raz będzie. Trochę koncentratu pomidorowego, to tak dosłownie łyżkę, no maksymalnie dwie. Ketchup, no to tutaj tak ja daję mniej więcej tak 1/4 szklanki powiedzmy, może troszkę więcej. Te powidła węgierkowe, mogą być też śliwkowe, takie normalne.
Pół słoika myślę, że na pewno dodam. One też zrobią fajny smak i fajną gęstość tego sosu, więc no, nie ma co żałować. Myślę, że tak pół słoika to jest taki dosyć duży ten słoik. Nie wiem, ile on tutaj ma, zaraz zobaczymy. Czekajcie, 410 gramów. No więc na pewno połowa będzie. Sól, pieprz oczywiście tak do smaku, chociaż tu już w mięsie jest, ale jeszcze no, nie zaszkodzi później sprawdzić, czy jeszcze nie trzeba czegoś dodać. Dobra, no to zaczynamy od smażenia. No i zobaczcie, niewiele czasu, danie już jest gotowe. Będzie sobie tutaj teraz tak bulgotać. Ja go teraz tak zostawiam, słuchajcie, pod przykryciem no, na godzinę. Można na dłużej, żeby to fajnie sobie tymi smakami tam przeszło na takim malutkim powerze. Zaraz tutaj zmniejszę, jak mi się to tam zacznie bardziej gotować, to bo teraz mam tutaj na piątce, więc sobie zmniejszę moc i no i zostawiam na godzinkę na pewno. Niech to fajnie się tutaj wybulgocze, troszkę ten sos zgęstnieje, można dolać wody odrobinę, jak chcemy mieć taki bardziej rzadki sos, albo nie dolewać, jak chcemy mieć gęstszy, to już wszystko zależy. Jak chcecie zagęścić, to więcej można powidła dodać i będzie naprawdę fajne. To już jest pyszne. Słuchajcie, skosztowałam, to jest taki fajny, lekko słodki smak, świetne, naprawdę polecam Wam to danie bardzo. Ok, ubieramy się, idziemy jeszcze z Mikołajem pozałatwiać parę rzeczy, tak tylko my we dwoje. Ja się przychodzę już z Wami pożegnać. Bardzo Wam dziękuję, że dzisiaj mi towarzyszyliście w tym filmie. Zostawcie łapki, komentarze, subskrypcje. Będzie mi bardzo miło. Życzę Wam wspaniałego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym filmie w piątek.